Taki snajper jak Damian Jarzębowski tutaj. Jest bramka, ale to nie Jarzębowski, to Mateusz Sikorski z numerem 6 jest autorem tego trafienia. Ale o tym może za chwilę, bo jest kolejna akcja prawą flanką, jest próba zagrania przed bramkę, jest Mikuła! I Artur Mikuła podwyższa prowadzenie Grunwaldu Poznań, świetnie tam z prawej strony chyba Jarzębowski wprowadził tę piłkę do półkola strzałowego, wycofał przed bramkę. Tutaj Mikuła zdążył, tymczasem Staszewski, wychowany klubu przecież z Gąsawy, zaczyna. Znów jest Sikorski, znów on próbuje, jeszcze dobitka, ale wymiana zagrań z Jarzębowskim, Głowacki wpada do półkola strzałowego, Głowacki i odbija. Należy do drużyny Grunwaldu, teraz znów Głowacki, jest szansa, ale nie kończył tego boju. Zdarzyło się już kilka razy, że opanowali i znów Głowacki znakomicie swoich rywali w tej kwarcie. Może teraz dobra akcja, Mazany przed szansą szukał zagrania do Szotka, ale tam w ostatnią kwartę Poznaniacy jest Głowacki, on kończy to strzałem, Głowacki! Ma również swoją bramkę, no zasłużył na to, aktywny, chyba w zasadzie jak żaden z jego kolegów w pierwszej połowie rywalizacji Mikołaj Głowacki. Tu mógł kończyć sam Mikuła, ale zagrał do lepiej ustawionego Głowackiego, ten znalazł. Kolejna akcja Poznaniaków, znów jest Głowacki, Głowacki do pustej, wykłada piłkę Mikula, ale Nyka broni. Jeszcze raz, teraz Bratkowski zostawia piłkę Jarzębowskiemu, ten zablokowany, ale jeszcze ruszył Jarzębowski. Jan Nyka, albo w zasadzie nie udało się interweniować golkiperowi. Teraz Nyka. Jarzębowski teraz rusza, jest w półkolu strzałowym Jarzębowski, oddaje strzał, ależ bramka Jarzębowskiego. Sam sobie tę piłkę wywalczył, sam całą akcję przeprowadził i sam też ją wykończył, także ma swoją bramkę zawodnik z numerem 10, ale tutaj no, rzucił wyzwanie czwórce rywali. Gąsawianie jakby zwiastował to początek tego pojedynku, a teraz Bojko strzela. Bratkowski oczywiście pewnie wysoko i nie zdołał interweniować Jan Nyka w tej sytuacji, a więc jest piąte trafienie i kolejny gracz wpisuje się na listę strzelców. Piłkę Poznaniacy, no i oni nie tracą głowy, choć teraz błąd Kurowskiego i będzie szansa, Nitka uderzy. Wiele tych argumentów czysto sportowych mają gracze z Gąsawy. Może teraz Wiśniewski! Wiśniewski przed szansą przenosi. Mazany tutaj zatrzymany przez Sikorskiego, ale jeszcze są przy piłce Gąsawianie i będzie krótki. Wszystko Mazany, już gramy. Zablokowane uderzenie Cowej. Jeszcze raz Nowakowski, ale obok bramki posłana piłka. Tymczasem Mikuła znakomicie wypatrzył Bojkę. Bojko strzela i Bojko zdobywa bramkę, a więc Liberkowski nie utrzyma czystego konta w tym pojedynku. Jest szósty gol dla zespołu z Poznania w dzisiejszym meczu. I